Czy wiesz, że w Gwiezdnej Akademii Quatronum podczas każdego turnusu przygotowywane są specjalne misje dla każdej z frakcji? Każda misja jest dostosowana do umiejętności oraz cech danej frakcji. Sajun, Jenor, Anear oraz Vespa. Podczas tych misji każdy Quatron, który bierze w niej udział, może zdobyć surowce przynależne do danej frakcji, które potem możecie wykorzystać podczas gwiezdnego starcia. A gwiezdne starcie to specjalna gra fabularno-planszowa, która odbywa się podczas całego turnusu, a układ, który zwycięży w tej grze, zwycięża równocześnie cały turnus, jest zwycięzcą całego turnusu. Więc warto podczas tych misji się postarać, żeby zdobyć surowce, które potem senator będzie mógł wykorzystać podczas gwiezdnego starcia, a to może zadecydować o tym, który z układów wygra turnus. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Durga Arataf, ambasador krainy Quatronum, mistrz Gwiezdnej Akademii.